Siekiera motyka, dzisiaj czwartek, chyba będzie samoczwartek. Mateusz wygrał tym komentarzem internety. Gratuluję. Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Samotyha i witam was w dzisiejszym samoczwartku. Woo! Woo! Witam was bardzo serdecznie w samoczwartku, tak jak mówiłem, dzisiaj jest czwartek. Mówiłem? Nie mówiłem? Dzisiaj jest czwartek i witam was bardzo serdecznie. Jak w każdy samoczwartek odpowiemy sobie na kilka pytanek zadanych na fanpage Samotyha. No, fanpage, wbijajcie, jak jeszcze nie lubicie mojego fanpage'a, to polubcie fanpage, bo na fanpage'u się dzieją fajne rzeczy, na przykład zadajecie pytania do samoczwartku, więc jeżeli chcecie, żeby wasze pytanie pojawiło się właśnie w samoczwartku, fantastycznej serii, no to napiszcie jakiś komentarz, no i napiszcie tutaj komentarz i widzicie, ile tutaj jest pytań. Pytania od Mai. Czy spotkałeś jakichś youtuberów? Jak tak, to jak? Spotkałem już wielu youtuberów, ale wielu youtuberów spotkałem na regatach youtuberów, na pierwszych regatach youtuberów. Jeżeli ktoś ogląda mój kanał od no ponad roku, znaczy no około roku, no to powinien znać ten film. A jeżeli nie, to wejdźcie na mój kanał i przejdźcie do ostatnich filmów, to znaczy do pierwszych filmów. Dawno, dawno temu wrzuciłem taki film regaty youtuberów, no i wtedy pokazałem, że się spotkałem z youtuberami. Izabela zadała pytanie, czy znam osobiście jakiegoś youtubera. Nie, osobiście nie znam żadnego youtubera, no niestety, fajnie by było jakiegoś poznać, takiego większego youtubera oczywiście, znaczy no nie wybrzydzam, no chciałbym nawiązywać różne relacje w ogóle z youtuberami, bo to by było fajne, dlatego zacznę o tym myśleć i znowu mi się wyłączyły pytania. Jakbyś miał się przefarbować, to na jaki kolor? Tak wiem, dziwne pytanie. Tak, dziwne pytanie. Ale jakbym już miał się przefarbować na jakiś kolor, to chyba bym się przefarbował na niebiesko. Kolor niebieski byłby, myślę, spoko. Więc, no, jeżeli chcecie, żebym się przefarbował na niebiesko, na niebiesko się przefarbuję na jakąś liczbę widzów. Jak będzie dużo widzów, to się przefarbuję na niebiesko. Dokładnie tak. Może na 100 tysięcy. Ale wątpię, że kiedyś to dobiję. Ale dam radę, zobaczycie. Trzeba wierzyć w siebie. Będziesz na jakimś meetupie? Co do meetupa, to się zastanawiam bardzo głęboko. Zastanawiam się bardzo nad meetupem w Gdańsku, bo do Gdańska mam nawet bliżej niż do Wrocławia, do Poznania, zdecydowanie. Dlatego może będę na meetupie w Gdańsku, ale to jeszcze nic nie wiadomo, to jest takie szerokie, takie Takie, wiecie, takie morze, takie hula wiatr, statki pływają, he, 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 nieśmieszne. Tak, dlatego nic jeszcze nie wiadomo, ale się zastanawiam, ale myślę, że chyba raczej nie pojadę, bo mam zbyt mało widzów. Mam za mało widzów i kto by mnie tam chciał na meetupie jakimś. Tak, bo ja bym jeździł na meetup, żeby się spotkać ze swoimi widzami. To by było fajne, więc może na jakiś następny meetup, może nie ten, ale jeszcze jakiś następny, może jakieś spotkanie, czy coś. Wiecie, o co chodzi. Tak dokładnie. Pytanie od Ani. Czy mam snapa? Uwaga, uwaga! Ludziska! Nowość, w ogóle bardzo duża nowość. Od kilku dni mam Snapchata, od kilku dni, czytaj tygodnia. Tutaj macie mojego duszka, którego możecie zeskanować sobie i możecie dodać samotychę, bo samotyha na Snapie jest fajny i samotyha dodaje fajne rzeczy. Na przykład dodałem ostatnio film, jak jem marchewkę, bo zdrowa żywność jest dobra. Jeżeli chcecie takie rzeczy, to wbijajcie na Snapchata. Lubisz kebaby? A uwierz, że lubię. Lubię kebaby. Lubię mięcho z kebabów, bułkę taką opiekaną i jeszcze sałatkę do tego. Jakieś takie rzeczy. Takie, o, kocham kebaby. I coś mi się dzisiaj fryzurka nie układa. Nie no, żartuję, jest dobrze, prawda? Ojeju, teraz to w ogóle zrobiłem jesień średniowiecza, pozdro dla kuma, nieważne. No i to tyle pytań? Tylko już koniec, tak? Tylko tyle zadaliście pytań? Dlaczego tak mało pytań zadaliście? Ile subów chciałbyś dobić w tym roku? Odpowiadam, że w tym roku, plan na ten rok to jest bardzo taki hardkorowy plan, ale trzeba sobie stawiać wysokie wymagania. W tym roku 100 tysięcy. Nie uda mi się. Nie, no trzeba wierzyć w siebie. Michał, uwierz, uda ci się. Damy radę. My samotyszki wierzę, że mamy taką moc i rozrośniemy się jeszcze dziesięciokrotnie w siłę. Damy radę, na pewno. Także to by było na tyle z dzisiejszego samoczwartku. Jest krótki, ale jest godzina... Jest krótki, ale jest godzina 19:58, więc ja teraz lecę szybko to montować, bo jak zwykle jestem leniwy i znowu nagrywam samoczwartek po wieczorach. Wieczorem, bo ja nie mam czasu. Znaczy, mam... Jestem zapracowany ogólnie, wiecie, taki zapracowany człowiek samotyha. Także mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Wpadajcie na moje wszystkie social media. Wpadajcie na Facebooka, na fanpage na Facebooku, na grupę Samotyszki, Samotychy. Wpadajcie na mojego snapa Samotyha, duszek oczywiście. No i kupujcie koszulki na kapselu. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się. Która ręka tata? Niech będzie lewa. Trzymajcie się, no i cześć, piona!
Day I die.